Witam Was w kolejnym dniu kwarantanny. Mam nadzieję, że zadania szkolne już odrobione. To przejdźmy do treningu. Dzisiaj troszkę z piłkami i troszkę ćwiczeń wzmacniających nasz korpus mięśniowy. Pierwsze, nakładamy piłkę na stopy na piłkę. Zwróćcie uwagę na pracę ramion, też pracują i piłki nie przesuwamy. Drugie ćwiczenie. Odbicie piłki wewnętrzną częścią stopy. Raz prawa noga, raz lewa. Hop, prawa, hop, lewa, prawa, hop. Zwróć uwagę na poprawne ułożenie stóp. Trzecie. Zabieramy piłkę zewnętrzną częścią stopy. Hop. Zabiegamy za piłkę. Hop. I druga strona. Hop. I ostatnie, czwarte. Piłka między stopami, ale tak samo pozycja ugięta. Hop. Kontroluję piłkę, nawet nie patrzymy na piłkę. Czucie piłki. Ok. Po tych czterech ćwiczeniach z piłką przechodzimy do ćwiczeń ogólnorozwojowych. Zaczniemy od 20 pajacyków. O, poprawne pajacyki, pełne, pionowe. Następnie wersja lajtowa padnij powstań. Hop. Wstajemy. Następnie wykonamy brzuszki. Dzisiaj brzuszki pełne. Hop. W ten sposób. I ostatnie ćwiczenie. Przysiady w lekkim rozkroku. Plecy proste. Hop. Jeżeli chodzi o wszystkie ćwiczenia, wykonujemy 20 powtórzeń, 3 serie. Z piłką dzisiaj 30 powtórzeń, również 3 serie.